Witajcie, moi drodzy. Jak widzicie, sceneria dosyć niecodzienna. A więc niecodzienna i wyjątkowa wiadomość. Wczoraj, jak Wam pisałem, przekroczyliśmy na kanale Psychologia na wynos 80 tysięcy subskrypcji. Ale nawet to nie jest tak ważne, bo mam dla Was wyjątkową informację. Wspólnie z moją żoną Basią przygotowywaliśmy od dłuższego czasu pewnego e-booka. E-booka, który wiem, że przyda się wielu osobom. Jest to e-book, który dotyczy bardzo ważnego tematu. Chodzi o niedostępność emocjonalną. Wiem, że w dzisiejszym świecie bardzo wiele osób cierpi przez niedostępność emocjonalną partnera czy partnerki. Są to osoby, które tak naprawdę nie wiedzą, co zrobić w takiej sytuacji. Czy ignorować taką niedostępność, zgadzać się na takie traktowanie, czy może w końcu powiedzieć dość. Ale kiedy powiedzą dość, jak wytrzymać w swoich postanowieniach. Właśnie takiego e-booka, który ma pomóc rozwiać wszelkie wątpliwości na temat niedostępności emocjonalnej, przygotowałem z moją żoną Basią. I ten e-book miał mieć swoją premierę od niedzieli. Wtedy przez cały tydzień mieliśmy mieć taką specjalną cenę, ale stwierdziliśmy, że nie ma co czekać. Kiedy e-book jest gotowy, czas udostępnić go osobom, które naprawdę tego potrzebują. Właśnie dlatego w tej niecodziennej dzisiaj scenerii chcę Wam opowiedzieć o tym e-booku i zaprosić Was właśnie do tego, żebyście sięgnęli po tego e-booka, jeżeli temat niedostępności emocjonalnej dotyczy Waszego związku, dotyczy Waszego partnera czy Waszej partnerki. E-book jest kierowany głównie do kobiet, bo to większość kobiet zgłasza się z tym tematem w kontekście moich konsultacji indywidualnych. Natomiast z tego e-booka skorzystają również mężczyźni oraz skorzystają również osoby, które same u siebie w jakiś sposób zauważają niedostępność emocjonalną i nie wiedzą, co z tym zrobić, jak wykonać pewne pierwsze kroki. Natomiast szczególnie ten e-book kieruję do osób, które są w związku z osobami niedostępnymi emocjonalnie i nie wiedzą, jak sobie poradzić. Ten e-book przygotowywaliśmy z dwóch perspektyw. I nie chodzi o to, że od takiej osoby, która jest niedostępna emocjonalnie, trzeba jak najszybciej odejść, bo takie często jednostronne informacje znajdziemy w sieci. Natomiast tutaj, w tym e-booku, chcemy Was przekonać do tego, żebyście to Wy sami zastanowili się, jaka jest najlepsza decyzja w Waszym przypadku. Zostać czy odejść? Jeżeli odejść, to nie z lęku i nie wracać do tej relacji później, bo na przykład odeszliście, a nie byliście gotowi na takie odejście. Natomiast z drugiej strony, jeżeli zostać, to zostać na nowych zasadach, a nie zgadzać się na coś, co ewidentnie Was niszczy. Także zapraszam Was dzisiaj serdecznie do tego, żeby przejrzeć ofertę naszego e-booka, zobaczyć, w jaki sposób on wygląda, przeczytać naszą stronę sprzedażową, gdzie poznacie więcej szczegółów.
Przez cały tydzień oraz kilka dodatkowych dni macie specjalną cenę promocyjną właśnie ze względu na tą premierę tego e-booka. Ta premiera trwa do 13, do niedzieli 13 lipca, a więc macie kilka dodatkowych dni, ponieważ jeszcze przed tym weekendem udostępniamy tego e-booka, bo szczerze wierzymy w to, że jakaś osoba w ten weekend będzie takiego e-booka potrzebowała. W tym e-booku opisuję proces, który wypracowałem na bazie doświadczeń z moimi klientami i klientkami, które były lub nadal są w związku z osobą emocjonalnie niedostępną. I niektóre z tych osób zakończyły taki związek. Natomiast inne osoby dalej walczą o taką relację, ale nie już w pojedynkę, tylko walczą wspólnie z partnerem czy z partnerką, która ta osoba zauważyła swoją niedostępność emocjonalną i w końcu chciała coś zrobić i w końcu chciała pokonać ten problem. A więc mam nadzieję, że ten e-book pomoże wielu osobom. Wspólnie z moją żoną Basią przygotowaliśmy go tak, żeby była to wręcz taka osobista podróż do głębi, czyli taka refleksyjna podróż, wręcz terapeutyczna, która ma Wam pomóc podjąć najlepszą decyzję, jaką możecie podjąć. Ale żeby tą decyzję podjąć świadomie, to tak naprawdę trzeba spojrzeć na niedostępność emocjonalną z różnych perspektyw. I te wszystkie perspektywy znajdziecie właśnie w tym e-booku. Jesteśmy przekonani, że lepszego e-booka i materiału w ogóle na temat niedostępności emocjonalnej obecnie nie znajdziecie na rynku. Jest praktyczny, jest bardzo wnikliwy, ale nie jest też przegadany. Właśnie tak chcieliśmy go stworzyć. Dlatego jeżeli czujecie, że czas zająć się tym tematem niedostępności emocjonalnej, to w tym e-booku znajdziecie wszystkie potrzebne kroki, które musicie teraz rozważyć, żeby podjąć najlepszą dla siebie decyzję. A więc nie przedłużając, w tej wyjątkowej dzisiaj atmosferze zapraszam Was na premierę e-booka o niedostępności emocjonalnej. Znajdziecie tego e-booka w opisie oraz w pierwszym komentarzu.